Witam panowie i panie, z tej strony IMIRR i dzisiaj robimy ponownie Overwatchika. Możecie napisać w ogóle w komentarzu, komentarz Overwatch jest i jaki uważacie, że jest. Na przykład Overwatch jest fajny, albo głupi, albo super i tak dalej. Będę wdzięczny i chyba już mamy <laughs> obvious cheatera. Gościu próbował strzelać przez ścianę, ciągle próbuje strzelać przez ścianę jeszcze Glockiem. Wie od razu, gdzie kto stoi, patrzy się <laughs> dosłownie dokładnie w tą pozycję, gdzie kto stoi, ale dobra, dajmy mu szansę, może to jest po prostu fart. Jestem stuprocentowo pewny, że tak jest, oczywiście. No i przypominam jeszcze o lajku. Co tam u was w ogóle swoją drogą możecie napisać <laughs> w komentarzu. To już druga wow rzecz, ale to jeszcze ten drugi typek go zabił. Nie podejrzany, tylko wąż. Oj, ale coś słabo mu idzie. O, ale teraz to się już full odpalił, popatrzcie. A dałem mu szansę, myślałem, że nie, może ma takiego farta. A tu nie, nawet nie potrafi chodzić, ja pierdzielę. Coś mu się chyba tam w tym cheacie kliknęło. <laughs> No smutne troszeczkę, no ale no wiecie, no ewidentny cheater. Wcześniej nie mieliśmy, w sensie mieliśmy ewidentnych cheaterów, ale nie mieliśmy takich cheaterów, którzy mają jeszcze spinbota, czyli other cheating, a to w sumie spoko, bo możemy teraz trzy rzeczy zaznaczyć. Daj Boże, jeszcze on będzie zabijał swojego, chociaż wątpię w to. A w ogóle zobaczymy, jak statystyki wyglądają. O nie, co się stało? Jak to się... Halo, co tu się stało? Nie do końca wiem, co się stało, ale wyłączyło mi tamten mecz, w sensie no tamto demko. W każdym razie statystyki wyglądają dosyć podobnie, no tyle, że Semp w wrogiej drużynie no ma trochę więcej fragów, no bo wygrywają, więc ktoś musi mieć, ale generalnie no wyglądają dosyć podobnie statystyki. Jak wyglądają na przykład procenty headshotów, czy to pokazuje, bo nawet nie wiem. PSG zawsze zapomina, a procent strzałów w głowę jest. Semp ma 100%, co ciekawe, procent strzałów w głowę. To jest ciekawe, oni mają po 25, więc nie wiem, nie celują chyba w głowę, albo są ułomni, nie mam bladego pojęcia. Patrzcie, lekko się rusza. O, patrzcie, zaczął strzelać w głowę, także zaraz sobie podbiję chyba troszeczkę te procenty. No bo patrzcie, oślepieni wrogowie, była kiedyś ta statystyka? Wydaje mi się, że nie. Co nie sprawdzaliśmy ostatnio tych statystyk, obrażenia od granatów raczej były. No i te średnie i tak dalej, to na pewno były. Także no, zaczęli teraz strzelać headshoty, a my sobie chyba, nie wiem, zeskipujemy to demko, tak mi się wydaje. I oczywiście zobaczymy, czy na pewno nie zabije swojego. Jak to przegrają, to będą śmieszni w sumie, bo chyba te typy wrogie nie mają cheatów. A no nie wiem, zobaczymy. Może też nagle zaczną strzelać headshoty. No smutne to w sumie, no bo wiecie, CT-ki wygrywały. Ja znam tę sytuację, to prawdopodobnie była taka sytuacja, że po prostu te teki stwierdziły, że CT-ki są tak dobre, że cheatują. I serio, miałem taką sytuację, nie, że ja jestem jakimś super graczem, żeby nie było, nie uważam tak, ale gościu napisał, że prawdopodobnie cheatuje i że czy chcemy HVH, nie? No to my sobie dla beki, o, zabił swojego swoją drogą, ale my sobie dla beki napisaliśmy, że tak, chcemy HVH, a gościu, kurde, odpalił cheaty, nie? No także, no tak to wyglądało, ale oprócz tego mieliśmy sytuację, w której tak nie było, po prostu gościu stwierdził chyba, że właśnie też, że my cheatujemy i zaczął się kręcić i strzelać same headshoty przez ścianę, no. Może był po prostu na tyle dobry, że strzelał takie headshoty, ale raczej nie wydaje mi się. W każdym razie, no oczywiste ponad wszelką wątpliwość, oczywiste ponad wszelką wątpliwość.
Oczywiste ponad wszelką wątpliwość i tutaj, gdyby to było normalne demko bez cheatów, to bym oczywiście kliknął niewystarczające dowody, ale z racji tego, że jest to cheater, to kliknę oczywiste ponad wszelką wątpliwość, bo zabił swojego. I nawet jeżeli byli znajomymi, bo ja wiem, że wy mówicie, że o, są znajomymi, to nie powinienem tego dawać, no ale ciężko stwierdzić, czy ktoś jest znajomym tak w sumie na demku. No i co, wracamy do tego nieszczęsnego Dusta. <laughs> Swoją drogą, co tu się stało? A, bo zmiana teamu była, dlatego. Dlatego po prostu pokazuję, że <laughs> jest w CTK-ach. Zawsze mnie to śmieszy, nie wiem czemu, jakoś tak dziwny ten bug, nie? O kurde, przepraszam, zasłoniłem to, ale chyba gościu ma cheaty, to zobaczymy za chwilę, no raczej się nie wyłączy, najwyżej odpalimy od nowa to demko, żeby zobaczyć. Przepraszam was za to, naprawdę. Mam tylko małą klawiaturę i muszę klikać klawisz funkcyjny, żeby Shift F2 kliknąć i to jest dosyć skomplikowane, ale w każdym razie <laughs> widzicie, co odpierdziela nasz podejrzany. Autoscript na bunny hopa ma. Wbrew pozorom trochę umiem rozpoznać gościa, który ma auto BH scripta, bo niektórzy mi piszą, o ja tak dobrze skaczę, tak się nie da skakać, naprawdę, tak się nie da skakać. Zobaczcie, jak on płynnie to robi, tak płynnie się nie da skakać i on w ogóle nie robi stref, a mimo to się przyspiesza. To jest praktycznie niemożliwe, żeby skakać w taki sposób. Jeżeli ktoś potrafi robić bunny hopa, to pamiętajcie o tym, że potrafi też strefować, a on nie potrafi ani strefować, no ani bunny hopa robić, skoro korzysta z skryptu. I wyszło mu tyle bunny hopów pod rząd poprawnych, że to jest masakra po prostu. Ja sobie skaczę na respie, nam zabili CTK, który stwierdził, że w sumie lepiej awczyć. Nie dziwię mu się, no bo w sumie co może zrobić w takim nędznym meczu. Także już trzy powody znowu mamy do tego, żeby zbanować tę osobę. Parę expa wleci na drugim koncie, bo to jest moje drugie konto, bo na <laughs> pierwszym w sumie nie mam rangi. Skina ma, nie jest to drogi skin, mam go też, ale nie pamiętam, ile jest warty. Ale jest ładny, chociaż bardziej Blaze mi się podoba, no ale ten jest tańszy, na 100% jest tańszy. Gdyby był droższy, to bym go nie miał, bo jestem cebulakiem. Jak wyglądają procenty headshotów? A sprawdzajmy sobie na każdym odcinku. No 76% headshotów to akurat widzimy tutaj, że podejrzany ma. O, zobaczymy, jaka będzie akcja tutaj. No proszę cię. Masakra, to był pełny smoke, a to właśnie to jest bardzo przydatne do Overwatcha, że pokazuje, że jest pełny smoke, chociaż nie wiem, czy pełny, bo gdzieś oglądałem materiał, gdzie ktoś mówił, że podobno musi być pełny smoke, żeby wyłapało, że strzela przez smoke'a. Teraz nie było pełnego smoke'a. Może mu chodziło o to, że nie widać gościa przez smoke'a i wtedy dopiero wyłapuje. Nie wiem, jakby możecie wytłumaczyć mi to w komentarzu. W sumie będę wdzięczny, bo chyba ja nie do końca czaję, o co chodzi z tym smoke'iem. Myślałem, że jakby jak pokazuje się ta ikona na kill feedzie tego, że ktoś zabił przez smoke'a, to to jest pełny smoke, że nie jest po prostu możliwe, <laughs> śmieszne, zauważyć, że po prostu ktoś tam jest za tym smoke'iem. Ja myślałem, że od tego jest ta ikona, a nie od tego, że jest minimalny smoke i po prostu gościu zabił przez smoke'a, jest taki minimalny smoke. No zabijcie go, kurde, co tak przedłużacie? <laughs> Ja pierdzielę, co za typ.
Ma jakiegoś aktywa w ogóle tam. Nie Activia, tylko Activa. Że sobie klika guziczek inny na klawiaturze, a nie lewy przycisk myszy, bo widziałem, że chyba niektórzy mają coś takiego, że jak lewy przycisk myszy klikną, to wtedy im od razu celuje na typa. A on ma no chyba takiego, że klika jakiś inny guzik i dopiero wtedy celuje mu na typa. Czy może sobie tak aktywować w dowolnym momencie. No oczywiście widać, że ma <laughs> ewidentnie WH, także tutaj nie trzeba nic mówić. No mówię, bunny hop scripta, spinbota żadnego jeszcze nie odpalił, no pewnie też ma, no bo podejrzewam, że jak są cheaty, no to nie jest tak, że masz na przykład tylko WH i tylko aima, tylko masz te paczki cheatów, także tak to wygląda. Kurde, dostał tam heada ten tetek, ale no coś tam próbują niektóre CT-ki, chociaż w sumie nie wiem po co. W ogóle jak wy macie takiego cheatera, bo na pewno komuś w komentarzach się zdarzył taki ewidentny cheater, nie ma innej możliwości, to czy próbujecie dalej grać w grze, w sensie w grę, czy się poddajecie? No ja różnie w sumie, no bo parę razy się też zdarzyło, ja różnie próbuję, generalnie <laughs> no czasem staram się podbić sobie statystyki, bo z tego co się orientuję, to po prostu jeżeli macie podbite statystyki, no to wtedy mniejsza szansa, że spadniecie z rangi, no to w sumie logiczne, więc staram się podbić tą statystykę, jeżeli mam mieć przegrany mecz na 100%, ale czasem mi się po prostu nie chce i się poddaję, no bo no kurde wkurzam się na to, no chyba każdy się wkurza, jak cheater mu się trafia w sesji, kiedy jednak ktoś chce wygrać rankeda. Kurde, no w taki sposób, z takim bunny hopem to jeszcze w życiu nie widziałem, żeby ktoś próbował podłożyć pakę. Ja się z CT-kami chyba nawet tak, z CT-kami bawią na respie. Czyli ten typek bawi. O, patrzcie, chyba gościu się też odpalił. Chyba się wkurzył i się też odpalił. Szansa jest, że się odpalił, chociaż strzał w różnych miejscach, no w sumie strzał w biegu. Chyba czy recoila nie neguje, tylko po prostu celuje w głowę. Także aż mnie to zainteresowało, czy gościu będzie miał też cheaty i czy też będzie próbował w głowę strzelać. Ten Dalmatyńczyk to jest właśnie chyba ten typek, co stał na respie. On się już totalnie poddał i po prostu daje się zabijać, żeby ten mecz pewnie minął jak najszybciej. No, ojeju. Ten Ara chyba cheatował. Przynajmniej może cheatował, no bo mówię, no ciężko to stwierdzić. Ale tak to wyglądało trochę, ale nie, chyba nie, bo już nikogo tutaj z tych teteków nie mógł zabić. Ale pamiętajcie, jak ktoś na waszym rankedzie cheatuje, to wy tego nie róbcie, bo dostaniecie bana, kurde, nie róbcie tego, czemu to robicie? To wam nic nie pomoże, naprawdę. Może ewentualnie wygracie, no ale co z tego, skoro dostaniecie w końcu bana. Oczywiste ponad wszelką wątpliwość, oczywiste ponad wszelką wątpliwość, oczywiste, a tutaj niewystarczające, no bo nie mamy żadnych podstaw, żeby dać mu to. No dobra, ja niezbyt lubię Dusta, ale Dust widocznie lubi mnie, dlatego chyba <laughs> nagram rankeda, bo pisaliście w komentarzach, że w sumie chcecie rankedy, także będę nagrywał rankedy. Oczywiście pocięte, bo nie lubię takich pełnych odcinków. O Jezu, jak mu przeskoczył celownik, czy mi się wydawało? <laughs> Zobaczymy, nie, no to jest na razie rozgrzewka, więc musieli go zreportować od razu. Nie wiadomo, czy zrobił coś teraz, no ale wydaje mi się, że nie, no dobra, zobaczmy. Na razie w miarę chyba ogarnięcie celuje, tak mi się wydaje, chociaż to było ciekawe, dosyć. Powiedzmy, że fart, <laughs> nie wiem. Poczekajmy chwilę, mamy całe demko, żeby to stwierdzić. W każdym razie będą rankedy, może na Duście zaczniemy, chociaż nie wiem, jakoś strasznie Nie przepadam za tą mapą, nie wiem, jakoś nigdy mi nie podchodziła. W sensie ja wiem, że to jest najpopularniejsza mapa, chociaż chyba teraz mnie... Wow, okej. <laughs> To było ciekawe. <laughs> To najpopularniejsza mapa, ale nie wiem, jakoś tak, nie wiem, jakoś tak nie przepadam w każdym razie. Dobra, pierwsza runda pistoletówka, napierdzielałem się na longu, ale nasz podejrzany idzie na mida, konkretnie na shorta, w sumie catwalka, tam chyba, nie wiem, kładka to chyba catwalk był. <laughs> Dobra, gala jest i lecimy, no okej, no takie w miarę normalne wydaje mi się, to było akurat. Ja szuka jakichś typów. Oj, no teraz to na pewno wiedział, że Tetek podchodzi. Też takie w sumie dosyć legitne wydaje mi się. Celownik ani nie podskakuje. WH ciężko będzie stwierdzić, bo ten, jeżeli już, no to się raczej też trochę ukrywa. Wydawało mi się, że trochę przeskoczył celownik, ale no nadal. Celuje w głowę, a trafia w ciało. A raczej w sumie tak trochę bardziej w szyję. No w każdym razie próbował głowę, <laughs> nie trafił w głowę. Nie. O, popatrzcie, taktyczny flash kiedyś by był chyba niemożliwy, jeżeli dobrze pamiętam. Ciekawe. Dosyć ciekawe. Wow, bardzo, bardzo, bardzo dobra reakcja. Wręcz niemożliwa do osiągnięcia, <laughs> żeby tak strzelić przez tego longa. No serio, bardzo dobra reakcja i to jest też dosyć ciekawe. A gościu kampi na szorcie, a CTK jest w tunelu, także raczej... Co on robi? A nie wiem w sumie co on robi, chyba ktoś tam idzie już był. Nie no dobra, wchodził dopiero na mida, także się zdziwiłem, że tego flasha puścił. No ale w każdym razie CTK jest w tunelu i zobaczymy, czy go może zabije. Trochę przyspieszymy, ktoś inny go zabił, także następna runda. AWP widzę, że tutaj lubi grać i zobaczymy jego reakcję jeszcze raz. Bo mnie strasznie zastanawia ta reakcja, w sensie, no dobra, może teraz wyglądała w miarę normalnie, ale wcześniej, kurde, jeszcze trafił typa, nie? No jest takie, no bardzo ciężko zareagować, żeby strzelić gościa, który przeskakuje, okej. A go napierniczają. Zobaczymy, jak mu wyjdzie ta akcja. No takie trochę powiedzmy przewidywanie możliwe. A może rzucił na shorta, typek idzie od longa, jeżeli dobrze widzę i zobaczymy, czy... Jak to będzie wyglądało, czy on to rozkmini, czy on tego nie rozkmini? Nie, ucieka jednak. Ucieka na tetę. Także chyba będziemy mogli sobie przewinąć to, bo niestety znowu nic jakiegoś ciekawego się nie wydarzyło. Zobaczymy znowu mida, jak będzie wyglądało. On sobie na midzie lubi stać. No teraz jest też, że smoke to niby nie będzie celował. Flesze na longa, hard of bita. <laughs> Od razu CTki się cofnęły. Okej, to ciekawe. No ten znacznik smoka to, no wiadomo, no leciutko zasłaniało go, nie? Także widocznie tak działa ten znacznik smoka. No ale dobra, no możecie i tak napisać, wytłumaczyć mi dokładnie, jak to działa. Ale chyba jak jest minimalny smoke, to też to działa. Wow, okej. Co on tam próbuje? No tutaj chyba mógł go zauważyć, tak mi się wydaje, ale nie wiem, no znacznik szybciej chyba wydaje mi się, że mógł zobaczyć, bo tamten ten drugi tetek go mógł wypatrzyć, a On po prostu, kurde, nie wiem, może znacznikiem się zasugerował, no poobrońmy go troszeczkę. Ktoś mi napisał w komentarzu, że nie powinienem się sugerować, że on jest, jak jest podejrzanym, to nie, że jest podejrzany, tylko w sensie, że nie mam zakładać, że on ma cheaty, tylko że mam zakładać, że on nie ma cheatów. No nie wiem, kurde, no <laughs> na dzisiejszym Overwatchu to powiem szczerze, w sensie dzisiejszym, że nie tym konkretnym, tylko ogólnym Overwatchu, że tyle ile jest tych cheaterów, no to trudno nie zakładać, że ktoś ma cheaty. No ale dobra, no spróbujmy. No dziwna ta akcja trochę, no w sensie wydaje mi się, że teraz mu przeskoczyło ewidentnie i nawet chyba celował przez ścianę w niego, chociaż tutaj tak troszeczkę może uwypuklam to, nie, uwypuklam to złe słowo, nie wiem jakiego słowa użyć. No nieważne, w każdym razie może niekoniecznie celował przez ścianę do typa, ale no wydaje mi się, że coś jest na rzeczy, szczerze, w sensie no, takie mam wrażenie, że coś jest na rzeczy, że coś ten typek może mieć. Zobaczymy, czy on ogarnie tę akcję, bo jest to dosyć skomplikowana akcja. Teraz mogą go zajść z każdej strony. Gościu tam wywołuje agresję, wywołuje troszeczkę zamęt w jego głowie, a przynajmniej powinien, ale mam wrażenie, że no Tetek coś tutaj wie. To jest taka decydująca dosyć akcja. No tu akurat mógł usłyszeć, powiedzmy. No tu zwalił totalnie tą akcję, w ogóle zwalił totalnie tą akcję, mógł ją wygrać. Okej, smoke'a rzuca na wbite. Nie do końca wiem po co. A nie, dobra, bo jest gościu nam idzie, dobra. To bardzo dobry smoke. Także spoko. Zabezpieczył sobie wbite na luzie. Tak, oczywiście bardzo dobra na longa, na obronę longa. Ale flash akurat to nie do końca rozumiem, po co jest. Chyba że myślał, że może będzie na blisko, może też tak być. Musimy się wczuć trochę w podejrzanego, żeby tak jakby nie mówić po co to, po co tamto. Tak jak ja mówię, tylko mówić, a tutaj pomyślał, że o coś tam, nie wiecie o co chodzi, no. Nie wiem, powiem wam szczerze. Zobaczymy sobie jeszcze ten początek, bo ten początek jest taki dosyć... Wiecie, no rozgrzewkę też musimy sprawdzać, dlatego że jest najnudniejsza, a tak się nie do końca na tym skupiłem. A zobaczymy, jak zareaguje na tego CTK, który nam idzie po prawej stoi, na prawych drzwiach od strony TT. No jeszcze drugi przyszedł. No teraz Tupta mógł słyszeć nam idzie akurat. To nawet ja słyszałem, kiedy miałem ściszone słuchawki. Sfejkował. O! Okej, to było ciekawe, dosyć. Fake, w sensie serio fajny. Ale dziwne założenie, że gościu tam stoi za drzwiami. No staram się włapać WH u niego na przykład. Dlatego tak zakładam, że to może być dosyć dziwna akcja, że chciał wyłapać gościa na drzwiach. Chociaż w sumie wydaje mi się, że to dosyć często się robi. Nie wiem, kurde. Wiecie co, ja sobie zobaczę jeszcze raz to demko, żeby się upewnić, jak to wyglądało. Dlatego odłożę osąd i zobaczę sobie sam, nawet może wam pokażę jakieś fragmenty, które będą dla mnie dziwne, ale na razie zrobię to prywatnie. Nie no, ciekawe to jest dosyć. Wydaje mi się, że trochę mu przeskakuje ten celownik, w sensie tam na początku, no ciężko będzie to wyjaśnić. Ten strzał był też dosyć podejrzany, a tak się tak skupiam na tym. Wow, o i to było też bardzo dziwne, właśnie to też się zdziwiłem na początku, że ta akcja była mega dziwna.
Info na przykład tutaj miał na midzie, bo zabił przed chwilą jego kolega po prostu Cetek, no to info na pewno miał tutaj na midzie, to się nie dziwię, że się od razu wychylał i celowo. Nie no, generalnie powiem wam szczerze, że wydaje mi się, że te akcje wyglądają tak tylko dlatego, że no po prostu ma farta, nie wiem. Mam takie wrażenie. Dziwne niektóre wakowe akcje zdarzają się każdemu. Na pewno jesteście osobą, która miała co najmniej jedną dziwną wakową akcję i mogła to być akurat na przykład na takim demku, nie? Możliwe, że się mylę, w sensie, nie wiem, mam jakoś tak z tyłu głowy, że on może mieć faktycznie cheaty, ale szczerze powiedziawszy wolę kliknąć, że ma niewystarczające dowody. Wydaje mi się, że ktoś, kto będzie oceniał ten nadzór, możliwe, że oceni lepiej, może sprawdzi to 20 razy, żeby być pewnym. Ja nie chcę kogoś oskarżyć o to, że ma cheaty, kiedy może ich nie mieć i mogą to być naprawdę bardzo fartowne akcje albo bardzo dobrze <laughs> ustawiony cheat, nie wiem, może też tak być i pewnie tak jest. No dobra, pewnie tak jest, tak mówię, znowu, kurde, zawsze tak mówię. W każdym razie kliknę niewystarczające dowody. Chociaż kurde, no nie wiem, no, nie wiem, wydaje mi się, że mniej mi zejdzie, jak kliknę niewystarczające dowody w komentarzach. Wydaje mi się, że raczej to może być po prostu dobry gracz. No tutaj też niewystarczające dowody, tu też niewystarczające dowody. No możecie napisać, co wy sądzicie, czy uważacie, że to jest dobra decyzja, czy moja decyzja jest dobra odnośnie tej osoby. Mam nadzieję, że tak. Może mnie moja intuicja po prostu myli z tym, że on ma cheaty, bo nie wiem, tak coś czuję, po prostu czuję tak w sobie, że on coś ma, mimo tego, że nie potrafię stwierdzić, że ma. No ale mówię, no napiszcie po prostu, widzimy się w następnym odcinku, możliwe, że za 2 dni, <laughs> tak jak poprzednio chyba nawet powiedziałem tak. W każdym razie, cześć.